To the floor.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem psemko, a to jest kolejny odcinek Shakes and Fidget S Server S trzydzieści dwa. Yy, karczma awanturnicza została zrobiona. Yy, teraz sobie przejdźmy do areny. Yy, zaatakujmy sobie kogoś. Osiemdziesiąty ósmy. Ja mam który? Yy, dziewięćdziesiąty któryś, czwarty chyba, bodajże. Nie patrzymy, ale atakujemy sobie osiemdziesiątego ósmego. O ty luju. Co? A, pewnie o tych miksturek. Mm, trochę do dupy. Ale zaraz sobie... O, tutaj mam już jedną. Tutaj klejnot. To trzydzieści. trzydzieści siedem. Okej. czterdzieści trzy. Włożymy go. Zręczność sto siedemdziesiąt sześć. Leży tamto. Dobra, daj coś lepszego. sto siedemdziesiąt trzy. Dobra, mamy miksturkę jedną. Zręczność sto osiemdziesiąt cztery. Nie, dobra, to jest lepsze. No, kupimy. Powiem wam, że jakoś mi idzie na serwerze S trzydzieści trzy. Już mam dwunasty level. Zrobiłem już całą dzisiaj karczmę. I teraz daję sobie warty. O, a nie, to nie to. Kuźwa. Kuź, o, jest. Teraz na wytrzymałość powinno być, być, być. Jest ok, okej, dobrze, jest trzydzieści trzy, jest tu pozycja gdzieś dwusetna pozycja. To nawet dobrze. Ale non stop każdy atakuje, to wiecie. Spada się. Mm. Siemanko. Nagrywam. Pozdrawiam.
Ale pozdrawiam całą gildię. To dobra, przejdźmy sobie może do poczty. Tutaj odpowiedzi, coś tam, coś tam, co to było, której. Aha, dobra, wiem, co on <clears throat> na poczcie mi nikt nie pisał. Yy, sala chwały to już było. No i aha, jeszcze postać. Wciśniemy sobie. <clears throat> To jest częścia. O, jeszcze twierdzę mam wam pokazać. To twierdza jest tak, tu mam piąty, tu mam skarby trzeci, koszary trzecie, kamienion czwarty, czwarty tutaj, twierdza szósta się robi. No i prawie będę miał albo te pole, albo te. Tutaj łucznik, gildia łuczników, to jest drugi poziom. No i kwatera. <clears throat> Kwatery robotników to jest trzeci poziom, cztery, cztery. Tutaj mam żołnierzy dziewięciu łuczników. Czego nie mogę sobie dać tych łuczników? Tak. trzydziesty siódmy ma. Dobra, spróbuję zaatakować. <clears throat> Powiem wam, że <clears throat> ogólnie nie mam szans. No. Kompletnie szans nie miałem. Przejdźmy sobie do lożków. cztery na tutaj będzie do pokonania. Da się. Oh, holy shit. Dał się, jednak się dał. Mm, yeah. A myślałem, że już go nie pokonam. Do klaserka wbiło nam coś. Mm, jeden procent wszystkie cechy z dziewięćdziesiąt, sto. Ja pitole, jakie gówno. Ale zająka się, bo będziemy mieli już trzy itema Hedoki Belga. Ej, kogo tutaj mamy następnego, to to już możemy mm, zlikwidować. Mamy sto dziesiąty, sto dwunasty, czyli siódmy. Siódme lożki. Yy, Ostatnio wczoraj dostałem klucz, kluczyk dostałem do tych lożków yy, ósmych. To jest siódmy, to jest ten. To jest Scorpion. Mm. Jojoj. Jojojoj. No, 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 no.
Dam radę? Dobra, nie dam radę. To zrobimy tak. Aha, zajebiście, nie mam złota. Spróbujmy jeszcze tutaj raz. No tak niewiele, no bez jaj. No. Dobra, nie przewiemy. O, ładny krycik. czterysta dziewięćdziesiąt. Psemko, unikaj, unikaj! Unikaj! No fuck shit. No on unika, ty nie unikasz, no bez jaj. Ci liczę. Ja nie wierzę, już myślałem, że uniknie. Sześć na hita. Nie musimy go zjechać. To zostawiamy. Już jest po nas, nie no. Nie tak dużo, tak mało, tak dużo. Hmm. Hmm. Do gildii jeszcze zrobimy. Gildia jest dobra, bardzo dobra, mi się podoba. Aktywni są. Tylko albo ja jestem kuźwa słaby, albo nie wiem co. Dobra, to wygrałem. Dobra, to już nie będę tego odcinka przedłużał, bo już nie mam wam co pokazywać. Uuu, jeszcze zapomniałem, zapomniałem o kręciołku. Czyżby busie, czyżby busie. Ale zajebiście, nie wiedziałem, że, że może takie coś być. Uuu, zająkoście. Dobra, to te, dzisiaj tylko my zrobili czwarte lochy, my zakończyli i tyle. No to ja już nie będę tego odcinka dłużej przedłużał. Damy sobie tu wartę. Do następnego odcinka. osiemnasta, siedemnasta. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.